Dla jakiej liczby x ta wartość będzie po prostu liczbą wymierną. No i tutaj jeśli chodzi o te przypadki, które mamy, my spróbujemy sprawdzić, czy dla a równego nam 5 i tak dalej. W takiej sytuacji musimy po kolei te wszystkie liczby popodstawiać i sprawdzać, które te sytuacje dają nam liczby wymierne. Natomiast co to będą liczby wymierne? To będą takie liczby, które będą pozbawione jakichkolwiek pierwiastków. I teraz to na samym początku, jeśli widzimy takie zadanie, proponuję, aby uprościć tą wartość tego wyrażenia x, że to jest tak naprawdę wartość a. I teraz mamy odjąć i od razu tam podnosimy to wzorem skróconego mnożenia, że to będzie pierwiastek z trójki do potęgi drugiej, to jest po prostu wartość 3 do, 3, po prostu 3 wartość. Następnie mamy odjąć 2 razy pierwiastek z trójki razy pierwiastek z 2, to będzie wartość wynosząca nam 2 pierwiastki z 6. Tutaj musimy wziąć duży nawias, bo minus stoi przed nawiasem, będziemy zmieniać później wszystkie znaki na przeciwne. I dodajemy do tego dodatkową wartość plus 2. No i teraz redukujmy tylko tą wartość, czyli x nam będzie wynosił wtedy a, minus 3 będzie wtedy, bo zmieniamy znaki, dodać 2 pierwiastek z 6, no i w takiej sytuacji jeszcze mamy odjąć 2. No i mamy, jeśli chodzi o x, redukując już ostateczną wersję, to będziemy mieć wtedy a, minus 3 i minus 2 to jest łącznie minus 5 i dodać musimy tutaj 2 pierwiastki z szóstki. No i zauważmy tutaj, żeby ta wartość w takiej sytuacji dała nam wartość wymierną, to na pewno musimy w tej sytuacji dodać, czy tutaj odjąć taką wartość, gdzie by była minus 2 pierwiastek z 6, żeby po prostu tej wartości się pozbyć. Jeśli w miejsce a podstawimy wartość pierwiastka z 5, na pewno w takiej po prostu piątki niestety nie da nam się tutaj tej wartości pierwiastka z 6 zredukować. Tak samo też o tą odpowiedź C od razu przekreślamy, bo też nam tutaj nic to nie da, będzie 6 odjąć 5 to jest 1, dodać 2 pierwiastek 6 też nam to wypada. Nawet jak podstawimy minus pierwiastek 6, no to minus pierwiastek 6 też niestety nie zredukuje nam naszej wartości, bo nam jeszcze braknie, zostanie nam jeszcze jeden pierwiastek z 6, więc to też nadal będzie liczba wymierna. No i zostają nam teraz tutaj takie następujące odpowiedzi. W takiej sytuacji musimy teraz zweryfikować, no i może zweryfikujmy sobie tak naprawdę po kolei te podpunkty, czyli mamy podpunkty B. Tam mamy pierwiastek z 2 minus pierwiastek z 3 do potęgi drugiej i to jest plus wartość 3, więc podniesiemy sobie to po prostu do potęgi drugiej, czyli otrzymamy w takiej sytuacji, że to jest wartość wynosząca nam wtedy 2, odjąć 2 pierwiastek z szóstki i dodać do tego po prostu wartość 3 i to jeszcze dodać wartość 0,3. Czyli ta wartość tej naszej liczby a, którą byśmy mieli, byłaby w takiej sytuacji wartością 2 dodać 3 to jest wartość wynosząca nam 5, no i 5 dodać 0,3 to będzie wartość 5,3, odjąć 2,6. No i zobaczmy, jakbyśmy podstawili w miejsce tego x to wyrażenie, czy to by była odpowiedź prawidłowa? Mianowicie sprawdzajmy, to jest 5,3 odjąć 2,6, 2 pierwiastek z 6 i dodamy odjąć wtedy 5, dodać wartość 2 pierwiastek z 6. Tak, czyli podstawiłem w miejsce a wartość tutaj tej liczby w podpunkcie b. No i zobaczmy, że te pierwiastki nam się idealnie skracają, zostaje nam 5,3 odjąć 5, a to jest po prostu 0,3, czyli ta wartość jest jak najbardziej wymierna i to jest ta pierwsza odpowiedź, którą szukamy w tym zadaniu. Sprawdzamy dalej, czyli odpowiedź D. W takiej sytuacji, jeśli mamy minus 2 pierwiastek 6, to od razu też podstawiamy, czyli to jest minus 2 pierwiastek z 6 Dodać 12 pierwiastek z 5, odjąć 5, dodać 2 pierwiastek z 6. Pierwiastki nam się znowu skracają, zostaje nam 12,5 odjąć 5, a to jest wartość jak najbardziej wymierna, więc ta odpowiedź też będzie odpowiedzią prawidłową. No i trzeba by było tylko zweryfikować, no tutaj tę odpowiedź E, no ale ta odpowiedź E nie będzie odpowiedzią prawidłową. Możemy to oczywiście tutaj jeszcze w tym zadaniu sprawdzić. Pierwiastek z, czyli ta liczba a, najpierw pierwiastek ze 2 do potęgi drugiej to jest wartość wynosząca nam 2, odjąć wartość 2 pierwiastek z 6, dodać wartość 3, no i na samym końcu mamy minus 2 pierwiastek 6, czyli zobaczmy w takiej sytuacji, że a będzie nam wynoszące wtedy 2, dodać 3 to jest wtedy 5, no i mamy minus 2 pierwiastek i minus 2 pierwiastek 6, to jest dokładnie minus 4 pierwiastek 6, więc tutaj jeśli byśmy to podstawili, to nie zredukowalibyśmy tego pierwiastka, bo i tak pierwiastek by nam został, dokładnie zostałoby nam minus 2 pierwiastek 6, dlatego ta odpowiedź też musimy po prostu wykreślić.